Cześć, jestem Greku, witam na serwerze EU25 w ostatni dzień drugiego weekendu serwera. No i co, tak jak widzicie, udało mi się wbić 1000 run, dosyć chyba szybko, w miarę wykupiłem przed chwilą dosłownie skipa na 3 dni, także no udało się wbić 1200, prawie 1300 run, także spoko, już pierwszy hełm kupiony z ulepszoną jakością przedmiotu. No i jaki jest plan na dzisiaj? Oczywiście wbić 200 level, to jest totalny priorytet. Także 14 leveli, mam nadzieję, że się uda. Tutaj portal do piekieł na pewno dzisiaj uda się również zamknąć. No i co? Najpierw oczywiście zajmę się strefą mroku, bo tutaj procenty mam bardzo, bardzo duże. Udało się jeden level wbić, to niezbyt wiele. No ale co zrobić? Dobra, muszę zobaczyć tylko, wszystko praktycznie za pierwszym razem udało się zrobić. Jeszcze tylko sobie zobaczę, jak wyglądają następne procenty. No tak, i tutaj już mam 0,20, <laughs> więc trochę stopka. Później to jakbym tego zrobił, to na luzie bym mógł iść dalej. No ale niestety tutaj nie przeskoczę tego, nie? Kilka rzeczy tutaj porobiłem, Kunegundzie coś tam założyłem, Barbar też dostał jakiś hełm, to oczywiście tą runkę to ja sobie zmienię, bo na pewno się przyda ten 1% HP. No idziemy do piekła, tutaj no kurde, oby się szybko udało, bo no widzicie, dobra, jest ok, 189 level i tutaj powinno się też łatwo udać, prawda? No dawaj, pokaż mi, gdzie jest piekło, tu jest piekło. 17% mam na tego gagatka, udało się 191 level, więc do 200 levela jest prosta już droga. Teraz tak, na tego mam 4%, też popróbuję kilka razy, patrz, kurde, jak blisko i za drugim by siadł, nie? No zobaczymy, 350 grzyb, o dobra, jest 196 poziom, to jest nadzieja, słuchajcie, jest nadzieja. Jeszcze tylko sobie luknę w ogóle w strefie mroku, tutaj mam 6 na 10, czyli klucz teoretycznie już powinien mi wydropić. Mam nadzieję, że to się uda, cholera. Jeszcze a propos w ogóle tutaj. Tak wyglądają u mnie podziemia, serce ciemności na 7 poziom, trener gladiator, przepraszam, na 7 też się buduje. Zaraz go sobie pominę, oczywiście za grzybole, ale to uno momento, dobra? Bo najpierw wolałbym się... Ty, co tu się stało teraz? Halo? <laughs> To jakieś coś się zbugowało. Ciekawe, czy to się nagrało, na pewno. No i tak, teraz mamy biczownika. Na biczownika mam 7%, więc też mogę coś tam kliknąć. Ja bym chciał zatrzymać się chwilę przed 200 levelem na pewno. Okej, mamy 198. I teraz muszę zobaczyć, ile mi da następny 132 miliony expa. O kurde, balans. No to będę, chyba dostanę dwa levele, co? Powinienem dostać dwa levele, no. Więc ja tutaj się na razie zatrzymam, spróbuję klucz do strefy mroku wykopać, bo jeśli się uda, to dzisiaj można niezły rajd zrobić, naprawdę, bo tutaj, no tak, no jest okej, to więc się przeloguję, zobaczymy, A, trzymajcie kciuki. No i kamień na zręczność. No niby nie jest źle w sumie z kamieniem na zręczność. A, plecak jest pełen, bo no przyda się na pewno. 274 zręczności to jest na pewno, tutaj na pewno mam jakiś kamień, nawet dwa do wymiany, widzę trzy do wymiany. Oj, masakra, ale to sobie wrzucę na łuk oczywiście. No i teraz tak, to bym chyba sprzedał. Dobra, itemy posprzedawałem, więc przejdźmy do tej kopalni klejnotów. No nie chcę to siąść, gościu. Dlaczego? Kurde, dlaczego?
Dlaczego?
No patrz, same klejnoty. Dobra, jest, ale czy to jest ten? Tak, udało się, super. Czyli mam wszystko odblokowane to, co chciałem, bo tak jak widzicie, tutaj Easteros też jest odblokowane. Hemorridor to w zasadzie nie ma znaczenia, bo i tak mi to nic nie da, nic nie zmieni aktualnie. Czy tobie to gdzieś rozdać? Masz no dobra, wiesz co, ja na razie chyba poczekam. No, na razie poczekam, ale zarąbisty klejnot na Intel. Szkoda, że ja nie dostałem takiego na zrękę. Aj, by dzisiaj srogo było, no. Dobra, to oczywiście sprzedaję. Lecimy do strefy mroku. Chciałem iść, ale w sumie chyba odpuszczę, bo tamte procenty nie są jakieś wybitne. Udało się wbić 200 level. No i pięknie, elita, osiągnij 200. Zarąbiście, kolejne osiągnięcie wpadło. No i co, dajcie mi moment. Drogi widzu, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i komentarz dla zasięgu, jeśli materiał ci się podoba, bardzo to pomoże w wyboostowaniu filmu, a ja już nie przeszkadzam i miłego oglądania. No dobra, i po krótkiej przerwie już wróciłem. Teraz przechodzimy dalej do lochów, bo na Easteros mam 26%, więc to powinno szybko wlecieć i chyba tego też powinienem w miarę szybko. O, piękny itemek siadł i to jeszcze z runą na HP, dokładnie, cudownie, wspaniale. Ale wiecie co, to zaraz dopiero sobie wrzucę, bo na pewno jeszcze będę się przebierał, więc no nie chcę tracić itemków i klejnotów, bo też coś tam wrzucę na pewno na Kunegundę, nie? Jakie tutaj mam procent? O, dobra, chciałem sprawdzać. Jest bardzo fajny łuk, super, że nie muszę szukać broni. Bardzo dobrze, że to się trafiło. Super rozrzut, 204 poziom. Tutaj Sutener Peter niestety już będzie kompletnym blokiem dla mnie na dłuższy okres na pewno. Tutaj kamień sobie wrzucę ten. No i ten łuk muszę rozmontować bez dwóch zdań. W ogóle fajnie, że ten pierścień wpadł, bo jak wiecie, w gabinecie magii to zawsze ciężko się szuka tych itemów, nie? Dobra, co teraz? To dam na kunię na pewno. Proszę cię bardzo, koleżanko. I teraz tak, stojak bym chciał poszukać, ale zanim to jeszcze w sumie poróbmy trochę tych lochów, a dokładnie w strefie mroku, bo to na pewno kilka mogę kliknąć, pewnie z dwa czy coś takiego, chyba co? No i za pierwszym siadło? Jezu, już plecak pełen. No i jeszcze wróćmy na pewno do piekła. Tutaj zdecydowanie się uda, na pewno. Dawaj, dawaj ty, wódz Mein Kampf, szybko. O, super, fajnie weszło. I co dalej? Nie wiem, czy kto tu jest jeszcze. Adwokat diabła, to jego też chyba sieknę, nie? Może nawet zamknę teraz ten loch, chociaż nie wiem, czy jest sens.
Wydawać, no nie, no jest sens, bo to dosyć sporo levela daje. A im więcej wbiję, tym lepiej, bo nie będę musiał tyle tracić grzybów na przebieranie się i tak często nie będę musiał się przebierać. Na niego mam tam chyba 7%, więc no kurde, patrz jak blisko było. O, udało się, super. Kolejne na 13 piętro to w ogóle mam jakieś procenty. 0,80, no to tu już będzie trzeba się przebrać na pewno. Co ja tutaj dostałem? Rękawice, też fajne, bardzo fajne nawet bym powiedział. Tutaj sobie wstawię jakiś klejnot, który mam dobry bardzo, chociaż ty, no najlepiej by było... No tych na HP na razie nie będę osadzał, wydobędę sobie klejnot, usunę <laughs> dokładnie rzecz biorąc stąd i sobie go tutaj założę. 213, więc bardzo fajny. No i co dalej? Dalej ruiny Gnark w strefie mroku. Proszę ja ciebie. Lecimy z tematem, a na... Czekaj, a na tego szarego typka mam niestety 4%, ale to też raczej go przeklikam, nie? Bo to dosyć spory procent jest. To oczywiście będzie sprzedaży, ale tutaj masz kolego... Dobra, to jest za hajs, więc to ja sprzedaję na pewno. Wiecie co, ja chyba sobie tego trenera gladiatorów zakończę. No to tylko 3 grzyby kosztuje, więc sobie to zakończę. I polecę właśnie dalej z tą bronią moją ulepszoną już, także spoko, na pewno lepiej to trochę pójdzie, jeszcze się tylko przeloguję, bo nie wiem, czy to na pewno zadziała tak jak powinno. Jeśli chodzi o pupile, to wygląda to w następujący sposób, dużo się tutaj nie zmieniło. Jestem, no w ogóle dosyć mocno podskoczyłem, jeśli chodzi o pupile, nie wiem dlaczego, top 20 udało mi się wbić, podejrzewam, że zaraz spadnę z tej topki, no ale w sumie jest dobrze. Dobrze na początku się trafiło, jak dostałem te pupile, to fajne mi się trafiły. Dobra, lecimy dalej oczywiście. Spróbujmy przeklikać tego szarego centaura. Udało się bardzo szybko. Ten kamienny troll to też powinien paść. No kurde ty. O, jeszcze broń mogę sprzedać. Aj, no nie, myślałem, że... A tutaj są rękawice. Kurde, myślałem, że broń jest dzisiaj, a to broń była wczoraj niestety. Dalej przechodzimy do strefy mroku. Tego kolegę za pierwszym kliknąłem. No i lecimy dalej. Podły Minotaur. Ty, to wszystko za pierwszym schodzi w ogóle. Jakie jaja, ty. Jak berety. Dawaj go. Jego też kliknę? No 6% mam niespełna, więc kliknę na pewno. Udało się. Kurde, już mnie wkurza ten pełen ekwipunek cały czas. 189 jakoś przedmiotu to nie jest zbyt dobre. No to to rozmontuję już kit z tym. O proszę, kolejne osiągnięcie. Wybitnie. Tutaj czy ja jeszcze... Tak, no tego mam też 4%, więc na pewno uda się go walnąć, bo to jest wojownik. Super, kunia się na pewno tam bardzo dobrze spisała. O proszę, ja ciebie. No to trzymaj, kolego. Czy to ja chcę w sumie rozmontować? Nie, ja to sobie zostawię, bo ja to mogę założyć na siebie, prawda? No pewnie, że tak. Więc ja to sobie zostawię na... Ty, no właśnie, przecież ja jestem głupi, przecież ja to mogę na siebie założyć. No dokładnie, i to ma na zręczność. Zapomniałem, Carbon mi ostatnio o tym pisał, że ja mogę sobie przemieniać i to się statystyki zmieniają, więc pozdrawiam serdecznie, <laughs> dzięki oczywiście za info. Tutaj wsadzam ten... No, wsadzam znowu.
Say what?
Wkładam ten mocny klejnot. Ten raczej będę chciał wyciągnąć chyba. No, zdecydowanie. Czekaj, 215. To nie, to ja tego klejnotu nie będę potrzebował. To niech to ma mój ziomeczek Barbar, nie? Ja wiem, że tutaj ma lepsze statystyki niby, no ale to tam ma klejnot, więc no. Wiadomo, o co chodzi. Przejdźmy dalej oczywiście do strefy mroku, bo tutaj jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia. Parszywy drań. Dawaj mnie go. Super, 213 poziom się udało zrobić. Wiecie co, ciężko z tym miejscem na itemy, więc ja spróbuję poszukać tego stojaka, bo chyba już powinienem go dostać od 1000 run normalnie, nie? Więc kurde, no fajnie by było go jednak wydropić. Dobra, udało się, jest stojak <laughs> na broń i na moją całą zbroję. Myślałem, że szybciej go dropnę, ale dobra, ważne, że jest. Dobra, tutaj na tego daję to, proszę bardzo, to dam na pewno i na razie też dam to. Przejdźmy oczywiście dalej do strefy mroku, posępnego wilka powinno się udać jeszcze kliknąć, dokładnie tak. Rozbójnik to też na pewno, bo to jest wojownik, więc musi siąść. Dobra, udało się, niedźwiedź brunatny, czy ja jestem w stanie ciebie zrobić? No tak nie bardzo, mam 1,5% na niego, no mogę trochę jeszcze... O kurde, blisko było. Mogę spróbować kilka razy kliknąć, tak, do 3200 grzyba. Znowu coś mi laguje, nie wiem, czy to przez kwestia internetu, czy kwestia gierki. Cholera jasna. W ogóle jeśli gracie też na serwerze EU25, to oczywiście dajcie znać o tym w komentarzu. Możecie też napisać, jaki level macie, w jakiej gildii gracie. Ja pewnie jutro albo pojutrze też zrobię takie podsumowanie i pokażę wam co i jak. Pokażę wam też, jak się tam topka dzisiaj zakończyła. Nie, no nie, no dobra, chłop nie chce paść, więc przejdźmy na 13 piętro, bo tutaj jeszcze mogę kliknąć na pewno ziomka. Mam na niego 5%, kurde, a ja go tam prawie nie ruszyłem na początku. Coś się chyba nie odradzam, co? Za bardzo. No nie wiem, teraz odświeżyłem i nagle 3% mam, cholera jasna. No też nie chcę tyle grzyba dzisiaj palić, bo to na przyszły weekend też chcę zostawić, bo też jest epic, więc coś bym sobie nagrał. Udało się, 215 level, tu jest wróżek Henryk, to nawet nie próbuję na ziomeczka. Aj, szkoda, że takie coś dostałem, cholipka, no. Szkoda, że na wszystkie staty, no ale trudno, będziemy i tak szukać sobie jakichś itemów. Tutaj już mam sporo do ogarnięcia rzeczy, trochę się tego obawiam, cholera jasna, ale mam nadzieję, że podołam zadaniu. I co, całe EQ generalnie mam do wymiany, tak jak widzicie, 225 jakości przedmiotów, w sumie łuk, no jak się trafi jakiś, to tam wymienię, ale klaty nie muszę szukać, rękawic też de facto nie muszę szukać i pierścień muszę, ty, to, a, bo już wbiłem dosyć sporo leveli. Więc fajnie, że udało się niskim kosztem tyle leveli wbić. Ja jeszcze przejdę do Tornada i dobiję tylko 216 poziom, nie? Udało się dobić 216 poziom, oczywiście to sprzedaję i... Czekaj, co to jest? To też sprzedaję. Tak?
No tak, dokładnie. I teraz tak, przebiorę się kawałeczek. Pokaż, co tutaj jest. Ulepszona jakość przedmiotu 1%, czyli czekaj, ja muszę tutaj chyba znaleźć 5 takich itemów, dokładnie. Tak jak widzicie, udało mi się podmienić itemki, udało mi się podmienić runki na tych itemkach na ulepszoną jakość przedmiotu. Mamy 237 jakości przedmiotów, także ja się biorę oczywiście za szukanie itemków, wymianę EQ i widzimy się za chwilę. No i mamy to, jestem po pełnym przebraniu, tak jak widzicie wszędzie są oczywiście runki pod HP, dokładnie 8% plus mam do HP. Tutaj jeszcze zrobię portal do piekieł, bo na pewno go oczywiście skończę dokładnie. I przejdźmy do strefy mroku, tutaj poklikam na pewno tego ziomeczka, 5,5% na niego mam, więc mam nadzieję, że uda się to zrobić. Niestety 13 piętro jakoś bardzo nie ruszyło, więc tutaj jestem, kurde, niezadowolony tym faktem. O, dobra, chociaż tego się udało zrobić Odyńca, powinno też mi się udać zrobić, chociaż mogę sobie generalnie sprawdzić. No 3%, dobra, siadło ładnie i hersz rabusiów. Ty, a on ma zmienioną grafikę w ogóle? Od kiedy on tak ma? Kiedyś wyglądał inaczej. Nawet nie zauważyłem, szczerze mówiąc. No na tym 1% ziomek ewidentnie nie chce zejść, więc tutaj, kurde, lekka blokada. Odpuszczę oczywiście. Rękawice takie sobie, możemy na Barbara go wrzucić jak najbardziej. I co teraz? Co teraz? Co teraz? No pójdę, zobaczę tego kolegę. No to no w ogóle nie ma szans na pewno na Asteros przez dłuższy okres, tak jak wspominałem. Tego Henryka zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. O, ale mi zarąbał kryta. O panie, no tak to na pewno nie wyjdzie. Udało się, 218 poziom, cudownie. Tutaj jest wojownik, więc na to też się uda bez problemu. 221 poziom. Zobaczmy, jak wygląda to na tle gildii. Jezusa udało się już przegonić, więc <laughs> jest dobrze, jest dobrze. Ogólnie dosyć dobrze poszło, mocno się wzbiłem tutaj w gildii. Miśko, Misko, Misko, nie wiem, E1 Sko. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że uda ci się, kolego, wbić tą pierwszego zabójcę, ale no ciężko będzie, bo 286 poziom Lucky Luke. Czarnych kamieni jeszcze nie mają, więc to jest jedyny plus, ale ten, co ziomek zrobił, to jest hit. Nie wiem, ile on kasy musiał na to wydać. 300 poziom on zaraz dobije, masakra w ogóle. A wcześniej ten ziomeczek miał najwyższy level, nie? Mac Placeholder, ale widzę, że troszeczkę odpuścił, chyba że jeszcze będzie leciał, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Arenki na razie nie robię, przejdźmy dalej do tej strefy światła, ja tylko sobie zobaczę procenty, jak wyglądają, żebym grzyba nie palił bezsensownie. No panie, procenty to wyglądają kiepsko, niemożliwe niestety mam na niego, a co jest możliwe, co ja mogę jeszcze tutaj zrobić? No w zasadzie niezbyt wiele, jeszcze chciałbym jedną rzecz zobaczyć, tutaj tak, jeden. Z tego co naliczyłem, to 3 klucze mam do wydropienia w kopalni klejnotów, no licząc oczywiście strefę mroku, to będą 4 klucze, więc kurde, trochę ryzykownie wydawać na to kasę, ale spróbuję, tylko że zaraz, bo najpierw jeszcze przejdę do wieży. Tutaj mamy na pewno bardzo dużo do zrobienia, więc na pewno się... O kurde, plecak pełen już tak szybko? O proszę, 2 itemki dla maga.
Co jest droższe? To jest zdecydowanie droższe, więc oczywiście to dam magowi, a to sprzedaję, bo ci kolego nie jest to potrzebne. O, a tutaj też dostałem różdżkę, w ogóle nawet nie zauważyłem. No i lecimy dalej z wieżą. Tutaj będzie naprawdę dużo do zrobienia tych poziomów, kurde, więc będzie klikando, no tylko z tym plecakiem trochę problem, nie? O Jezu, z tego co ja widzę, to ja do 40 poziomu mogę to zrobić. No na luzie, do 40 poziomu, na 40 poziomie mam jeszcze 16%, więc ja pierdzielę, wiecie co, ja to sobie poklikam, bo nie ma sensu, żebym ja wam to pokazywał. Poklikam sobie i widzimy się za chwilkę. Okej, jestem po zrobieniu wieży tyle, ile mogłem, tak jak mówiłem, do 40 poziomu się udało zrobić, no 41 teraz, no raczej blok, nie? Znaczy 2,5% mam, ale na razie nie chcę przeklikiwać. Na herszta rabusiów mam tak jak widzicie 7,30%. Niestety 13 piętro nie drgnęło w ogóle, także <laughs> no trudno, zdarza się. Ja tutaj jeszcze spróbuję kilka grzybów spalić. Dobra, jest pierwszy klejnot, co ja gadam. Klucz, na górę Olimp to na pewno nie będę miał żadnych procentów raczej. Kolejny jest klucz, niestety w strefę światła, kurde. I teraz dwa klucze chyba jeszcze zostały, łącznie, więc mam nadzieję, że... O! Jest strefa mroku, dobra, no to lecimy dalej, drodzy państwo, lecimy dalej oczywiście. Tego bez problemu zrobię, kolejnych też w sumie jestem ciekaw, czy ja będę w stanie zamknąć. Nie, no chyba nie będę w stanie zamknąć, co? Zaraz sprawdzę. No na rabusia mam 15%, no kurde, jakbym się postarał, to i bym zamknął dzisiaj, tylko że nie wiem ile grzyba by poszło na to wszystko, nie? Bo bym nawet, nie wiem czy nie musiałbym się jeszcze raz przebrać, cholera. Ty no 10, o dobra jest, 10% miałem na tego ziomka, on paść nie chciał, znowu plecak pełen, jasny czort. Przeklikam teraz tego herszta rabusiów, na pewno się uda, no musi się udać, to w ogóle bez gadania, nie? Halo? Halo? Do spania, rabuś. No ty, no coś te procenty mnie oszukują. Niby się udało, ale kurde, coś ciężko idzie. Dobra, tutaj mamy 5 na 10, więc jak się uda go zrobić, to jeszcze bym... Nie, no chyba nie będę już klepał tych, kurde, kolejnych lochów, co? Ołtarz szmaragdowej łuski. Popatrzmy, czy tutaj jeszcze coś mi może wyskoczyć. No z tego, co widzę, to tylko jeden klucz, więc ja jeszcze trochę... Raz spróbuję. Dobra, umówmy się tak. Dwa razy spróbuję. Dwa razy spróbuję jeszcze dropnąć tego klucza. Raz się nie udało, dwa się... Dobra, jeszcze raz. Kurde, plecak pełen. Dobra, ostatni raz. Jest, udało się, tak? Tak, udało się. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest okej, jest okej. Sprawdzę tylko sobie jeszcze na szybko oczywiście procenty, żeby nic nie schrzanić. A w ogóle jeszcze na Smoczy Skarbiec mam tutaj jakiś procent. Oczywiście to praktycznie nic nie daje, jeśli chodzi o expa, ale 223 udało się dobić. Na niego mam 4%, a ile ty expa dajesz? 15 milionów. To ja nawet chyba nie będę klikał, bo to nie ma sensu. Nawet epika mi nie dasz, więc grzybów na ciebie palić gnoju jeden mały nie będę. Dobra, teraz tak. Wieża to tam się ruszyła, grota korsarzy.
3% i ołtarz szmaragdowy. Tam jest tylko procent? Jeden? To bida trochę. No ale dobra, zajmijmy się tym złowrogim zającem. On powinien jakoś, dobra, jest ok. I teraz jest zawszony korsarz. Kurde, to ja niepotrzebnie chyba <laughs> paliłem grzyby, żeby tam ten klucz wykopać, co? Bo coś czuję, że może być ciężko ze zrobieniem tamtego lochu niestety. No ale spróbujemy coś tam przeklikać jeszcze, nie? Kurde, znowu mi się problem mały robi. Dobra, kilka itemów tam rozmontowałem, kilka sprzedałem, podbieliłem coś tam, zobaczmy jeszcze, no 1% mam na niego, więc może być ciężar. Spróbuję do 1700. Przejdę się jeszcze na ten ołtarz szmaragdowej łuski, zobaczymy, może coś jeszcze z tego wyklikam. No 220, o, jak blisko tam było 223 poziom, to już mnie bardzo zadowala, 40 leveli wbite, więc bardzo okej. No ale może coś jeszcze więcej bym wyszarpnął. No nie chcę siąść, kurde. Pokaż mi tą kobrę. No to jest niby zwiadowca, więc też powinno być w miarę łatwo, nie? Tylko kurde, te odrodzenia muszą siadać. No nie, no ta kobra syczy i przestać nie chce. No kurde, jeszcze spróbuję tą cholerę. No jest 1,30 na niego, no powinien paść. Ale nie chcę, kurde, przesadzać z tymi grzybami, bo na przyszły weekend musi coś zostać, no. No nie, ewidentnie paść nie chcę, więc odpuszczamy. Procenty już nigdzie praktycznie nie wyglądają jakoś za ciekawie. Kołek Van Helsing niestety nie do ruszenia aktualnie. Jakość przedmiotu mógłbym wycisnąć 244, więc oczywiście mógłbym się teoretycznie przebrać. A w ogóle rękawice tutaj mam do wymiany. Dlaczego ja tego nie widzę? A szkoda, kurde, szkoda. No ale dobra, trudno. Więc tak jak widzicie, coś tam bym mógł wykminić z tych itemków, ale no też nie za dużo, więc nie ma chyba sensu wymyślać tutaj. No dwa itemy bym mógł wymienić, no i ewentualnie chyba łuk, tak? A, łuk też jest nawet dobry. Więc na tym odpuszczę, jeszcze pójdę, docisnę jeden level na, może nawet dwa na tornadzie, tak, wydam gdzieś do 1400 grzybów. No tak informacyjnie jeszcze, szybko, to wam powiem, że ja chyba odklejony od rzeczywistości jestem, nie? Bo ja klikam to tornado i mówię, kurde, coś dużo grzyba na to palę. A ja byłem na EQ, na tym EQ, nie? <laughs> Stojakiem napieprzałem w zasadzie, masakra, ja to jestem odklejony fest, nie? Dobra, udało się wbić 227 poziom, ostatecznie, tak jak widzicie, tornado 178, to już tak trochę, no kilka prób muszę mieć na jedno tornadko, więc odpuszczam, dalej nie będę robić, nie ma sensu po prostu, najzwyczajniej w świecie. No i skończyłem na 227 poziomie, jeszcze tylko w staty rozdam. No i to by było na tyle. 1830 zręczności, 1440 wytrzymałości. Jak pewnie słusznie zauważyliście, głównie idę pod zręczność. A, to bo lubię damage, nie? <laughs> Także dosyć ładnie poszło. Teraz oczywiście jeszcze warty odbiorę. Zrobię do końca karczmę.
No i pięknie, karczma zrobiona, więc tutaj mogę się w zasadzie już zająć grą w kości. Mam nadzieję, że kasy trochę poleci, albo ewentualnie dusze jakieś, no ale ewidentnie ja dzisiaj nie mam pecha. Powiem wam tak, jak jest event na kasę, to ja kasy nie dostaję w ogóle, nie? Jak nie ma eventu na kasę, to ja cały czas siano dostanę. No niestety, gierka często pluje mi w twarz, widać to jest takie małe, małe hobby tej gierki, no ale cóż, dobra, jest ok w sumie, nie ma tragedii, kasa, pięknie, udało się to zrobić. Jeszcze doktor Abawuwu mi został, więc tym oczywiście też się zajmę, kasy wpadnie, sporo, no nie sporo, dawaj siano, kurde, ty więcej grzyba niż kasy siadło, no niestety, nic nie poradzę. A, jeszcze wartę muszę ustawić do 23:33, pamiętajcie o tym, żeby jeszcze przed północą tą wartę odebrać. <clears throat> No i co? Tutaj mam zrobione wszystko, do gildii przejdę zaraz, tutaj jest wszystko też, a jeszcze bohatera muszę znaleźć. Tu mam jednego ziomeczka zapisanego, także możecie sobie go też przepisać. 21 level Golas, więc no jak ktoś potrzebuje, to oczywiście częstujcie się, nie? Dobra, udało się 400, no prawie niespełna 500 tysięcy dusz, więc fajnie. Jeszcze sobie kilka statystyk rozdam i przejdziemy wtedy na arenę. Zobaczę, które miejsce uda mi się maksymalnie wbić, ale chyba tam jakiegoś szału nie będzie. Mam nadzieję, że nie no, do top 100 na pewno się wbije, co? No nie no, muszę do top 100 się wbić, raczej nie ma innej, nie widzę innej możliwości, kurde, no ty, no hallo, 220 poziom i mnie rozwalił. Jakie ma 227, 18 miejsc w rankingu. Zobaczmy tutaj tego kolegę, nie udało się rozwalić. Wam powiem, że ty, no nie wierzę, ten Demon Hunter to strasznie troluje na tej arence, nie? Jakoś tak, no nie, no w sumie to było oczywiste, że pod arenę to on nie będzie zbyt dobry, no tutaj to kogokolwiek raczej będę w stanie rozwalić. Jak tam? 144 miejsce? Dobra, to mi chwilę może zająć, więc uno momento. No i udało się wbić top 100, a dokładnie 75 miejsce. Myślę, że nawet na nie zasługuję. W top 100 na pewno się utrzymam przez jakiś czas. Zobaczymy jak długo oczywiście. Zostało mi tylko portal gildii, 6% walnąłem mu. Ty, to ja muszę to obejrzeć. Ja się chyba musiałem odrodzić, nie? Tam ze dwa razy pewnie, albo może raz nawet chociaż. Dobra, ty, a jak ja kliknę pomiń, to co? A dobrze, to jest tak, to mi pokazuje, że się odrodziłem. Dobra, to jest akurat fajne w tym. Szkoda, że się nie udało, nie? Ten 1%, kurde, to by nawet się przydał niektórym koleżkom pewnie. I co, odrodziłem się jeszcze raz? Tak jest, no i cudownie. 16 milionów mu zostało, więc no mógł paść jeszcze jedno odrodzenie i by siadło. 227 poziom w gildii, jestem już dosyć wysoko, no tutaj w ogólnej sali chwały, no to No, top 100 jest, więc jest ok. I to by było chyba na tyle. Reszta tutaj już jest gotowa, zrobiona. W ogóle ogarnąłem, że karczmę robiłem, a nie zamieniłem sobie itemków. Trudno, zdarza się mi, zresztą bardzo często się to zdarza. Jeszcze muszę się obyć i przyzwyczaić. Także moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, żeby nie przegapić następnych, lajkowania i komentowania. Dzięki, do zobaczenia.